Dobry lot, dzień dobry. Dzisiaj mamy niedzielę sierpniową. Dokładnie, dzisiaj jest chyba 8 sierpnia dokładnie nawet. Zrobimy sobie też kolejny filmik taki. Kolejną naszą linię, można powiedzieć, zaprezentujemy. Aczkolwiek może linia to dużo powiedziałem, ponieważ tych gołębi nie jest dużo. W rozpłodzie mamy tylko 6 gołębi białych. Białe to jest na pewno taka ewenement, który często hodowcy się właśnie dopytują o te ptaki. To są akurat gołębie wywodzące się, to są w 100% wszystkie oryginalne, bezpośrednio właśnie z hodowli Schlimmer, czyli ta hodowla, która wyhodowała słynnego Sky'a, a ich takim, można powiedzieć, oczkiem w głowie to są również, była linia, teraz zlikwidowali całkowicie, była linia białych gołębi, które właśnie latały fantastycznie, przede wszystkim maratony, loty od 500 do 1200 km, także to jest taka, można powiedzieć, ciekawostka, że to są ptaki, które latają właśnie, to są typowe, jedne chyba z nielicznych gołębi na świecie, ras gołębi na świecie, białych, które latają loty maratońskie, tutaj między innymi, i to nie, że one latają tylko, bo wracają, ale potrafiły wygrywać loty narodowe, zajmować drugie, trzecie miejsca, lotniki, tak samo jeszcze w klubach, w oddziałach, nie tylko na tych lotach narodowych, także są to fantastyczne gołębie. Najgorsze to one są ogólnie w utrzymaniu, jeżeli chodzi właśnie, żeby utrzymać je w czystości, bo te białe gołębie no to są specyficzne. Bardzo tutaj jeżeli chodzi, bardzo fajne jest w tych gołębiach przede wszystkim ich mocne upierzenie. To jest jedno chyba z najlepszych upierzeń, jakie mamy, jakie możemy mieć na gołębniku. Właśnie to jest właśnie z gołębi białych. Są to fantastyczne, silne gołębie. O, tak jak mówię, jeżeli chodzi o upierzenie, są to gołębie przepiękne. Tutaj jest akurat ciekawostka, jest biały samczyk, syn trzeciego gołębia, który był właśnie trzecim lotnikiem Niemiec, cały biały. To jest taka ciekawostka, że jest to biały gołąb na, tutaj może do cienia dałem bardziej, ponieważ te białe gołębie prześwietla i ciężko się je nagrywa. I tu jest akurat biały gołąb na pomarańczowym, żółtym oku, także też bardzo rzadko się zdarza taka sytuacja. Teraz mamy akurat chyba 6 czy 7 młodych z tych białych właśnie uciągnięte i wszystkie akurat są na czarnych oczach, także to jest taki, można powiedzieć, ciekawostka, jeżeli chodzi o tego samczyka. Przepięknej budowy samczyk, kapitalne plecy, tutaj no jest coś niewiarygodnego. No i to upierzenie aksamitne, wspaniałe. Pewno na przyszły rok będziemy próbowali wprowadzać ciutkę tych gołębi do naszych gołębi właśnie wspólnogołębnikowych. O, tutaj troszkę ubrudzone, ale tak jak mówię, jeżeli chodzi o białe gołębie, to już niestety mają taką przypadłość, że widać wszystkie plamki na nich, zwłaszcza tak jak u nas, jak są pełne podłogi, nie ruszta, no to te gołębie wiadomo, że się potrafią ubrudzić. Przepięknej budowy samczyk. Po nim też są chyba dwa te akurat, czy trzy białe gołębie, ponieważ my je połączyliśmy później. W tamtym roku już wielu hodowców chciało odkupić od nas właśnie gołębie białe, ale one nie były w ogóle sparowane ze względu na to, że po prostu nie mieliśmy miejsca. W tym roku dostaję taką jedną małą wolierkę tylko po to, żeby właśnie między sobą na czystość krwi sparować te gołębie dla kilku hodowców. Także tutaj będzie dostępne właśnie 5, to można powiedzieć tak całkiem ekskluzywnie jest właśnie 5 czy 6 sztuk tych gołębi.
dostępnych, także tutaj też jeszcze jeden samczyk. Jeżeli ktoś będzie zainteresowany, to zapraszamy do kontaktu. To jest stara linia Fergrabena, stara linia Ardenów też w połączeniu tutaj jest i też przeważają Delbary, także są to czysto białe gołębie latające na każdym dystansie. Tak mówię, my o te gołębie dosyć mocno je szanujemy, ponieważ tak jak mówię, no, Szlymer już hodowlę zlikwidował, a w tamtym roku nie mieliśmy w ogóle młodych z tych ptaków. Nie ciągnęliśmy, ponieważ nie było ich jak sparować. W tym roku już postanowiliśmy, że gołębie się starzeją, a po coś w tym gołębniku siedzą. Także tutaj właśnie prezentujemy, jak wyglądają te białe gołębie. Ponieważ część hodowców również się bardzo często pyta o te białe gołębie. Jak widać, jeżeli chodzi o budowę, to nawet <laughs> tutaj statu powtarzamy, że tu jest kolejny gołąb przykładowo 676, samiczka kapitalnej budowy również. One wszystkie w rękach naprawdę wyglądają rewelacyjnie. Może są ciutkę, wiadomo, mniejszej budowy niż przykładowo Jenseny, ale jeżeli chodzi o ułożenie, to są przepiękne gołębie i tak jak mówię, to upierzenie u nich też jest fantastyczne, ale też grubość skrzydła przedramienia, to nie ma dziwoty, że te gołębie fantastycznie latają na lotach od 100 do 1200 km, a zwłaszcza przede wszystkim na tych lotach od 500 do 1200 km. Tutaj budowa tych gołębi no, jest coś fantastycznego, także tutaj nie można się do niczego przyczepić, są też fajnie ułożone te gołębie w ręce, fajnie leżą, naprawdę takie rarytasy i tak jak mówię, u nas są tylko 3 parki tych oryginalnych szlymerów białych. Też są ciutkę później łączone, one też żyją swoim cyklem, nie ma tak, że są połączone właśnie w zimie, bo to niepotrzebnie. Tutaj gołąb o numerze 502, również biały. Tak jak widać, wszystkie całkowicie białe, w czystości zachowane. I tutaj tak jak właśnie mówiłem, to nie jest tak, że z Jensenami, Wosami, czy Stichelbautami, czy tam innymi, wiadomo, Powerami, Heremansami, że tych gołębi jest ciutkę więcej. Tych gołębi akurat tak są tylko 3 parki połączone między sobą, także jeżeli chodzi właśnie też o sprzedaż, są dostępne, ale tak jak mówię, na dzień dzisiejszy jest to chyba dokładnie 6 albo 7 sztuk tych białych gołębi i one już są, wiadomo, rozłączone, siedzą sobie osobno, pierzą, także szanujemy te gołębie, nie ciągniemy po nich dużo, po prostu, tak jak mówię, ekskluzywnie, jeżeli ktoś będzie zainteresowany, to jest do nabycia, to tak jak mówię, przez cały rok dostępne, bo jeszcze w tym roku żadnego białego nie sprzedaliśmy i jest dostępne to 6 czy 7 sztuk tych gołębi, także jak coś, to zapraszamy do kontaktu, więcej na pewno nie będzie, także tak to u nas wygląda. Poczta na razie nie działa, ale albo można przyjechać, albo Zamówić sobie i początkiem września będziemy robić wysyłki zresztą tych wszystkich gołębi, także jak tam hodowcy też do nas dzwonili, dopytywali się, kiedy te gołębie wyślemy, czy coś tam, jakieś wstępne rezerwacje robiliśmy, ale tak jak mówię, ze mną to jest <laughs> tak, że ja sobie dużo też rzeczy zapominam, a zaliczek nie pobieramy, także jeżeli ktoś jest zainteresowany gołębiami, to trzeba dzwonić początkiem września, jak będziemy to wszystko realizować, bo wcześniej też wyjeżdżamy tam na kilka wspólnych gołębników. Także ewentualnie można sobie podjechać. Też kilku właśnie hodowców odwiedza naszą hodowlę, przyjeżdżają sobie. Też jak ktoś ma możliwość, to zapraszamy jeszcze właśnie w tym przyszłym tygodniu. Jest taka możliwość w zasadzie przez cały tydzień, a później właśnie jedziemy na te finały na wspólnych gołębnikach. Tutaj troszkę brudny, biały akurat mi się trafił z tym ogonem takim, można powiedzieć, niewyjściowym, ale jest to akurat już młody gołąb tegoroczny. Właśnie chcieliśmy pokazać jednego białego, jak wyglądają. Przepięknej budowy samczyk. W zasadzie z tego pierwszego lęgu, jeżeli chodzi o te białe gołębie. Kapitalna budowa, skrzydło tego gołębia. Przepiękny samczyk, który w zasadzie już się złączył z białą samiczką i jednego młodego <laughs> sobie wychowały. Tutaj jeździł na ogonie, to wiadomo, ta końcówka ogona jest brzydka, jak to przy białych gołębiach, ale tak wygląda właśnie imbret tych białych gołębi. Coś fantastycznego. Jeżeli ktoś na pewno też lubi białe gołębie, bo wiadomo, te białe gołębie to jest zawsze ciężej, jeżeli chodzi o jastrzębie czy coś, no ale jeżeli chodzi właśnie o gołębie białe dalekodystansowe, to myślę, że jest to taki rarytas na pewno w skali Europy, że te gołębie są, no. Także tak to wygląda i zaraz też mniej więcej powiemy, jak to wygląda w rodowodach. I tutaj właśnie, żeby od razu opowiedzieć o tych rodowodach, tutaj może od razu akurat się udało, że jest Roberto. Tutaj na tym zdjęciu akurat to był właśnie gołąb, który wylatał szpicę, jeżeli chodzi o loty. Akurat tutaj jest z linii Białej Gwiazdy, jest to odległość 900 km. Tutaj mamy właśnie bezpośrednio dwóch synów tego Roberto, który notabene już jest w Chinach, bo wiadomo, te białe gołębie to cieszą się ogromnym zainteresowaniem. Tutaj przeglądając tak rodowody na szybko, są z jednej strony gołębie, które potrafiły wygrywać na RPA, na Sun City. Do tego są właśnie połączenie Grondelars, Remy Hopkins, samiczka kolejna, która latała super właśnie na lotach od 700 do 1000 km Roberta, czyli córka Roberto. Tutaj kolejny właśnie ojciec Roberto razy. Tutaj jest też fantastyczny gołąb 702 pochodzeniowo. Po nim też są chyba bodajże trzy młode, dwa albo trzy młode, już nie chcę strzelić dokładnie. I tutaj właśnie ojciec Roberto jest w połączeniu na, czyli tutaj mamy pół siostrę i pół brata Roberto, w połączeniu na pierwszą samicę Niemiec w 2011, 12, 13 Blue Sky, czyli niebieskie niebo, która z lotów dalekodystansowych, czyli biały Roberto, ojciec tej linii całej, połączony na najlepszą samicę przez 3 lata Niemiec z maratonu, także też taka gratka, rodowód niesamowity. Kolejny właśnie gołąb to jest tak samo.
Z Wonderpary i również jest połączona znowu samiczka, biała samiczka w połączeniu na samca Blue Panoramę, niebieską panoramę, który był siódmym asem Niemiec w dalekim dystansie tak samo. Także kolejne połączenie. Następny rodowód to jest właśnie Van Gramberen, tutaj z Białego Króla, w połączeniu znowu na tą linię Desmet Matis, stara linia Delbarów, jeżeli chodzi o białe gołębie, pół, tutaj jest wpisane nawet, że jest to kolejny półbrat Roberto. I następny gołąb znowu ojciec Roberto w połączeniu na najlepszą właśnie samicę Niemiec Blue Sky, jeżeli chodzi o loty dalekodystansowe. Także tutaj w połączeniu są te, przewijają się linie właśnie również na dołączenie Deklaka, Jensena, Delbara, Grondelarsa. To są takie podstawowe linie, z których właśnie wywodzą się te czysto białe gołębie, które tak latają. Także tak to mniej więcej wygląda. Jeżeli chodzi o naszą linię, tak jak mówię, myśleliśmy, że właśnie chcemy przedstawić wszystkie te nasze linie, które się u nas na gołębniku znajdują. Także nawet postanowiliśmy, że nie pominiemy tych trzech par, które zamieszkują nasz gołębnik, bo na pewno jest się czym pochwalić, jeżeli chodzi właśnie o te białe gołębie, a że my lubimy mieć wszystko w zasadzie co najlepsze, dlatego bez powodu one u nas na gołębniku nie zamieszkują. Dobry lot.